Ja się nazywam Dorota Williams, jestem stylistką. Naszą główną bohaterką jest dzisiaj Dorota. Ewa zajmuje się fryzurami, włosami, Michał make-up.
Nie ukrywam, że chciałabym wyglądać wyjątkowo w ten wieczór. Chciałabym wraz poczuć się prawdziwą królową balu.
Królową balu. Czyli to jest wielkie wyjście, bardzo, bardzo szykowne, wieczorowe, czyli przede wszystkim Dorota długa suknia. Absolutnie możemy tutaj jakąś część ciała odkryć. Zaraz pójdziemy tutaj, wiesz, przymierzać sukienki. Widzę czerń, widzę złoto, dużo błyszczących rzeczy. Dorota miała wątpliwości, jeśli chodzi o włosy, o fryzurę, że z takich krótkich, krótkich włosów niewiele da się zrobić.
No więc pierwsza informacja, jesteś w błędzie.
<laughs> Super, super, super.
W kwestii makijażu mam o tyle ułatwione zadanie, że pani ma regularne rysy, piękne zielone oczy, ładnie, ładnie wyrysowane, wykrojone usta.
Tak, wykrojone, tak.
Mamy tutaj wiele możliwości i strój będzie determinował też styl makijażu.
Okej, to idziemy działać.
Tak.
Bardzo ładnie. Jednak ten pomysł mój ze złotym jest fajny. Nie jest zły. Nie jest zły.
Nie jest złe.
Zobaczmy, co się dzieje, wiesz, w jakichś jeszcze innych kolorach, bo nie poddajemy się, idziemy dalej. No sam seks, sam seks, wow, wow.
<laughs> Wow, wow, wow.
Fantastycznie.
Super. Bardzo odważnie, ale bardzo nowocześnie. Nie wiem, czy to jest strój na <clears throat> wielki bal, ale na pewno na jakieś fajne wyjście wieczorowe to na pewno tak.
Na bal.
Cały czas jednak to złoto, co? Chyba póki co.
Złoto na razie na pierwszym miejscu.
Zobaczymy jak... No. Tada!
Tada, a odwróć się.
Tada! To już widzę w lustrze, zobaczcie.
Wow.
Ten spektakularny detal i te dodatki, które tutaj przymierzaliśmy wcześniej, czyli opaska na głowie, która w tym sezonie jest bardzo modna, trendy, na topie.
Modna. Czyli co, czarny znowu wygrał.
Możemy w tym momencie poszaleć bardziej.
No i jeżeli chodzi o włosy, to z tym elementem, który się pojawi na włosach, który jest bardzo bogaty, bardzo wyraźny. Ja myślę też, że to też przemawia za tym, żeby właśnie wybrać ten kierunek. Ja już mam alergię.
A ty Michałowi włosy teraz wiesz. No i już będzie, że gotowe. No.
Zdecydowałam, żeby tej objętości było trochę więcej i wprowadzimy taki element frywolności, dziewczęcości, świeżości. Nie będzie poważnie. Trochę takiego artystycznego nieładu.
Będą tutaj usta w kolorze amarantowym, oczy z takimi pięknymi rzęsami, lekko przydymione i ładnie wyrównany kolor twarzy.
Proszę.
Także na pewno zrobisz wrażenie tego wieczoru.
Próby, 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 oto efekt końcowy. Dorota, piękna Dorota w pięknej sukni, w pięknym makijażu, w nowych trendach, z nowymi pomysłami na akcesoria. Mam nadzieję, że Państwu się również podoba. Mnie się podoba bardzo. Mam nadzieję również, że przybliżyliśmy Państwu z moimi przyjaciółmi kilka nowych trików modowych, które możecie Panie zastosować wychodząc na bal. Nie bójcie się, próbujcie, eksperymentujcie i życzę Wam miłej zabawy.
Efekt przerósł moje najśmielsze oczekiwania i teraz mogę w końcu pójść na bal.